Siemano, siemano, dzisiaj ze mną Krat i Naruciasty.
Siema.
No witam.
No to zaczynamy, chłopaki.
No to trzeba jakoś zejść.
Na jaką mapę, na jaką mapę idziemy?
Idziemy na jedynkę. Mario będzie the best. Na dzień dobry.
Dobra, to idziemy na Mario.
Dun, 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 dun.
Czekaj, to się zapiszę już na S G Join jeden. Musimy poczekać.
No i z tego możemy czekać.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać wszystko.
Trochę za dużo tych schodów.
Krat, krat się zmęczył już. Już nie może.
Eee, czekamy w kolejce.
Trzeci jestem.
Weź słucha.
Ja drugi. A ty, Habasik?
Ja jestem pierwszy.
Gdzie ty jesteś? Kamerzystę wjebało.
No, <laughs> do góry.
<laughs> Gdzie ty jesteś? <laughs> Ja tyś tekstem pocisnąłeś, nie?
Kamerzystę wywołał.
Na, sa na samej górze jesteście?
No, czekam z motyką.
No.
Dobra, ja z mieczem.
Mam taką broń. Dun,
Dobra, ja na samą górę.
dun, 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 dun.
O, widzę was.
Ty weź zobacz go, on się wypina do mnie.
<laughs>
Ulala, ale laska.
No! <laughs> Prześladujemy ją, panowie?
Ty, ale ona ma, ona nie ma włosów na karku.
Kto?
Aha, nie! Ona se przykleiła do bluzki.
Ty, a to jest chyba Justin Bieber.
Który?
No ten tu.
No ten.
No ja, ja nie widzę skinów.
Torres.
No jo, kamerzysta, który nie widzi skinów. No co to za kamerzysta?
Naprawdę.
O, tu też następny. Każdy ma taki skin, nie?
Czekajcie, zrobimy mały myk.
Krat. Słuchaweczki, kaptu- bluza z kapturem.
Bo oni mają...
Paseczek.
Bo wy macie taki tekstur pack.
A, krat na chwilę musiał się chyba rozłączyć. Nie, Habas. Czy krat?
Ja no gdzie jestem? I mnie
A ja nie mogę tam
Osiu.
zabiliście, dziękuję wam.
spać.
Moje, żel-, moje diamentowe Q. Jakiś...
No tam nikt nie wejdzie.
Jakiś nob będzie z diamentowym E Q moim latał.
Coś mnie zabiło.
Ale nie, bo tam nikt nie wejdzie.
Już wzięli moje diamentowe E Q.
Nie, bo wy spadliście na dół. Wy spadliście na dół.
No niech se to biorą. Ja sobie mogę w każdej chwili wziąć nowe.
O, ja mam, ja mam żelazny hełm i żelazną zbroję.
Wywalić wszystkich z pokoju.
No, to nie jest takie proste. Musiałbym walnąć po kolei kiki. Czekaj, o.
No ej, no niech się... Niech się...
Slash, kick, siostra z pokoju. Znaczy siostra, odstęp, powód. Spo- Dobra, jesteśmy.
O, jest, dobra, jesteśmy na Mario.
Dobra, jedziemy. Gdzie wy jesteście? Podskoczcie.
Oho, skaczę.
Też skaczę.
Ej, ja was do cholery nie widzę.
Ja też, ja też nie.
Ja też nie. <laughs> Dobra.
A widzi ktoś Q R T S-a?
Jakiś bóg.
Mówię, że to są te.
Quertesa ja widzę.
No
Ja, ja też widzę
Jestem
ja jestem, ja jestem
Corteza.
dwie kratki od niego.
na prawo od niego.
Każdy widzi Quertesa, a reszty nie.
<laughs> Siebie nie.
Nie, zaraz się pojawimy.
Ta.
A.
Dobra, ja lecę do tego, do domku na drzewie.
Chłopaki sojusz, nie?
<laughs> Nie. No pewnie.
No, mieczyk ironowy na dzień dobry.
Jaki farciarz.
Pięć strzał! To jest dobre.
W zamku jesteście?
Nie, ja idę na, na, na grzybka tam.
Ja tam idę zaciulać parę ludzi.
Aj, zabiłem się prawie.
To ty, stop, nie bij mnie.
O, naruciasty.
Nie bij mnie, nie bij mnie. Ja tu wchodzę, ja tu mam obczajoną tą mapę.
Jakiś niewidzialny gościu mnie leje.
No mówię, że tu są bugi. Sepka, sepka muszę naprawić.
Uciekaj, uciekaj. Serwer nie wytrzymuje takiej, takiej presji.
Ta, przy nagrywaniu.
Dobra, Krad i tak wbij do gry.
Cicho. Nie zabije mnie, bo włączyłem na chwilę game moda.
Jo. Następny niewidzialny koleś, ty.
Może ja go widzę.
Ajajaj, biją mnie. <laughs> A, zabili mnie.
Ale zabiję, też zabiję. Leżysz, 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 leżysz. Dziękuję. Ja, ja tu sam przetrwam tylko. Tepnij się do mnie i na game modzie i będziesz latał, Hadas.
A ten, ty chyba sy, chyba sy żartujesz.
Ja już ginąłem.
O, krat zginął. Left the arena.
No będziecie ten, będziecie mnie obserwować, bo ja wygram to.
A ja tam, oj tam, oj tam. To wygrasz, to wygrasz.
Patrz, patrz.
Gdzie teraz idziemy? Krat.
Ja teraz proponuję, nie wiem, no, no na...
No, może na jakąś większą mapę. Na miasto, na, na las.
Na arenę, gdzie mnie nikt nie zabije, więc na Minecraft X X L.
Nie znam tej mapy w ogóle. Nie, tam nie idę.
Ja znam.
Gdzie to było?
N- na nukę idziemy. S G Join pięć.
No ja wtedy jak spadniemy to...
Czemu nie, ja tam tam wszystkie skrzynki.
Kurde, full już jest. <laughs>
Na jaką idziesz w ogóle, Habas?
Nawet nie wiem. Teraz mogę iść na czwórkę, chodź na czwórkę.
Czekajcie na mnie.
Jo, chłopie, tu za dużo schodów.
Ty, cztery już, o, już jest szesnaście, szesnaście na szesnaście. Jesteś krat?
Jestem, jestem.
I... A ja nie. No weźcie. <clears throat> Kiknijcie kogoś i mnie tepnijcie. Znaczy powiedz.
A ten, ty.
Kiknij kogoś.
Ej, bo ja zaraz wszystkich kiknę, nie? Jak nie będą wpieniać.
Ha, mam Iron Sworda. Ho, ho, ha.
Też mam Iron Sworda.
Wszyscy na śnieżny biom, ale tam będzie rzeźnia na śnieżnym biomie, nie?
Habas, cicho, kurna, ja będę duchem, który lata za tobą. <laughs>
Goń się ode mnie, goń, goń. O, nie.
Spokojnie, ja nie jestem na arenie, nie zdążyłem.
No kurde! Aj!
Ah, zabiłem. Tak, tykens, tykens. O, a ten tu, tu jest, mnie przestraszyłeś. Znowu jakiś duch.
<laughs> A ta próbuje mnie lać. O, o, tu niewidzialne duchy leją.
<laughs> No mówię.
Ej, tam, weź go, weź go, ty, tego blondyna.
<laughs> Blondyna.
Ej, ty, jak ty go zabiłeś na hita, ty, no, ty cheaterze jeden.
Dzięki. Ściągałem te cheaty pół dnia, ty. <laughs>
Z pornosami?
Co to było?
Nie wiem. Zabiłem kolesia i, i coś mnie dedło.
I mam, i mam w ręku ziemię jakąś dziwną.
Propozycja dla Sepki dziewięć siedem. Naprawdę boi.
<laughs> Mówiłem mu to już nie raz. O, dalej. Gdzie idziemy teraz?
Może na mapę jakąś, nie wiem, ósemkę albo siódemkę.
Nie, bo na ósemce są takie bugi, zawsze mnie crashuje.
To siódemka.
A siódemka co to jest las?
Las.
No to możemy na siódemkę iść. S G Joint siedem.
No to wszystkich tam powywalaj. <laughs> Kiknij wszystkich, żebyśmy zaczęli szybciej.
Nie wiem co ty, tak nie można.
Nie. Przepraszam.
Ile jest na siódemce w ogóle slotów?
Nie wiem, nie wiem. dwadzieścia cztery chyba.
Na siódemce slotów są dwadzieścia cztery i próbujmy, żeby były wszystkie zajęte. Ja wbiłem jako siódmy na lanie.
Rudy.
Tego, powiedz Krat, że będziemy nagrywać na tym. Na siódemce, żeby wszyscy pobijali.
No, że nagrywamy. Już siedem minut nagrania, nie? Tak z dwadzieścia i starczy.
Tak, Krat, no, napisz tam. Cześć Habas, wchodziliśmy razem. Ja będę z motyką.
Czekaj, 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 czekaj.
Zaczajony jestem. Ej, Habas, nie widzisz mnie, nie?
Widzę.
Masz stykiem w ryj.
<laughs> O, przyniosło mnie.
O, już.
Krat jesteś? Jesteś.
Jest, jest.
Jestem, jestem.
Ty, a, ale tu dziur jest.
O, Habas koło ciebie i koło nas jest nasz drugi reportaż.
Naruciarski.
O, widzę was. <laughs>
Ej, biegniemy w las, nie?
Panowie. Nie, Krat, biegnij za mną, biegnij za mną, bo ja sam nie dam rady, bo tam jest za dużo potworów, tam jest właśnie ten, ten błąd w mapie.
I tu przynajmniej bugów nie ma, bo ja wszystkich widzę.
Ja też.
Jezu, ale dziury tu są. Panowie.
Kurde. Miałem prawie Golden Sworda i mi, ktoś mi go zwędził sprzed nosa.
A ja mam z- znowu żelazny mieczyk.
Jaki f...
Game mode only.
No właśnie.
A, bo ga, game mode on, game mode on, przepraszam.
<laughs> Kurde, ja tu wiem, gdzie są takie dwie duże skrzynki, te duże skrzynki.
O, no nie.
Ale tam, tam jest na kod, nie?
Zaszalałeś se.
Na kod.
Aha, na kod.
No, tam jest y, przejście na kody. Kody, kody.
Kody. Kody.
Kody.
Cheater.
Patenty.
To cheater.
Ja cheater. Żartuję.
Czekajcie, tu widzę kogoś. Idę go zaciukać.
<laughs> Jak to jestem ja, to ja ci zaciukam.
No nie wiem, ja mam prawie full ironowy set już.
Aha, game mode on.
To no serio, idę, idę za jakiś gości.
Mam nadzieję, że to nie za mną.
No właśnie, ja też chciałem to powiedzieć, że nie za mną.
No, jeden zajebany.
No panowie, tu była skrzynka.
Ty. O dobra, znalazłem moje miejsce z dwoma skrzynkami.
Ta, tepnij mnie do ciebie.
Ej, ty gościu mnie zajebał, ty.
Dobra, mam skórzaną tunikę, jeden stek, trzy ryby się nażrem teraz.
Dobra, zobaczymy, co będzie w tamtym. Pam, param, pam, pam. Kod to jest pięć osiem dwa sześć, pamiętam. Dobra.
Psinka, psinka, psinka.
pięć osiem dwa sześć. Otwieraj się, otwieraj się, otwieraj się. O, otworzyła się. Ła, widzisz na moje zawołanie.
A gdzie to jest? Ten, ten te skrzynki na kot?
Zaraz zamknę to jeszcze, żeby tutaj nikt nie...
Aha. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Powiedz mi.
W ukrytym pomieszczeniu. Ty! <laughs>
Wsparcie Boga.
Dobra, nikt nic nie widział.
Nikt nic nie słyszał.
<laughs> Tylko to jest na filmiku.
<laughs> Ja już chyba wiem, co wy tam zaknuliście.
<laughs> My nic nie knujemy.
No jasne. I tak zobaczę filmik.
Dobra, to zobacz.
Haba slejte owc.
Nie owce, ja muszę coś...
A ja ci powiem, czy wokół coś ciebie jest.
Dobra.
Na razie masz wolne.
Krat, tepnij mnie do niego.
Krat, daj mi... Weź zamów wsparcie od Boga i daj mi trochę żarcia.
Ja, ja dam właśnie ci, ja dam ci. Więc mnie tepnij na niego. Ja mu dam. Ja mu dam. A tylko mnie tepnij na niego.
O, wsparcie od Boga.
Wsparcie. No, dał ci, nie?
Ej, tylko normalnie weź ocenzuruj moją twarz, bo jeszcze pomyślą, że ten admin kurna rozdaje itemy na Igrzyska Śmierci.
Ale twoja... Twoja twarz i tak jest jako Steve.
Nie jest widzialna.
<laughs> Właśnie, jako Steve jest widziana.
To jest podróba Krada, jak coś.
Uwaga, jakiś gościu do ciebie biegnie.
O kurde. Wow. Deadman.
Może to ja. Może to ja.
Nie, dyniasty jakiś z, z prawie tym, prawie całym żelaznym setem.
Zwiewaj, zwiewaj.
Uciekaj. Ale gdzie wy jesteście?
Jeszcze zwiewaj, bo on cię zabije.
Krat, tepnij mnie!
On jakiś dziwny jest, ty.
Tepnij mnie, ja mogę.
On, jego plecy są agresywne.
Da, będę cię tepał, kurna. Ty, on...
Jego plecy, jego plecy są agresywne.
On mnie zajebał.
Czaisz to? Mówię, on jest, on ma, on coś ma, chyba.
A go zaciuka.
Ej, no czemu ja zawsze, czemu ja zawsze żyję, przeżywam, przeży... Jak to powiedzieć?
Przeży...
Przeżywam.
Przeżywasz i dodatek sam przeżywasz.
Bo my to normalnie... No nogi jesteśmy w tym, no.
<laughs>
<laughs> A ja co ręce jestem.
A, strollowałem pułapkę.
Wszedłem.
Ale się wiarę teraz zabiła.
Nie wiem, kto robi takie pułapki, no chyba łoś jakiś.
<laughs>
A ludzie w to wpadają.
Ja nie. A, a no jak wpadnę przez spawn i jestem w tym.
Ty dawaj na, dawaj na disco, Habas.
Gdzie ty jesteś? O, idę, idę, idę.
Disco. Tylko muzyczkę jeszcze jakąś zapodamy.
<laughs> Jak ja mam się jakoś tam dostać?
E, tu jest jukebox.
Uhuhu. Musi... Już dwanaście minut mapka. Znaczy filmik się nagrywa. trzynaście. Czaisz? No.
Trza ja czaję bazę, no ale no...
O, jeszcze muzyczka, czekaj, wpuszczę muzyczkę w Minecrafcie.
Przegraliście. Przegraliście, jakie nopki.
No, oderwał się. My jesteśmy przynajmniej królami dyskoteki.
Właśnie.
Zabiłem dymiatę, zabiłem dymiatę dla ciebie.
Właśnie to on mnie zabił.
Zabiłem go. I, i, i całe eku mi się zapełniło nagle.
Chodź pokom- pokomentujemy trochę podróby.
Mam cztery żelazne miecze.
Ponad połowa graczy tutaj to normalnie podróba.
Czego?
Nie wiem, no J Jokerów i innych sławek internetu.
Aha, skinów, tak?
No, no.
Mhm.
Ty, a jak ci daje itemki temu?
Amo. Co się daje?
N P C itemki.
Nie dawać N P C intemek, no, no, bo ja już miałem dość bugów z tym.
Aha, dobra, spoko. Ty, a wiesz, że mi cały sam skręca w prawo? U, u, disco. Idziemy na jedynkę.
Ty, ale to filmik reklamujący, nie? Więc trzeba trochę info im podać.
No, wszystko będzie w tym opisie.
W opisie. TeamSpeak tak samo.
Wszystko w dziale informacji na serwerze, żółtą drogą od spawnu.
Idziemy tam.
Dostaniecie info na temat naszego TeamSpeaka, forum, oczywiście też zakupu V I P-a i dotacji na serwer.
I serwera ogólnie.
Yy, V I P, mogę powiedzieć, że V I P-ów na serwerze są dwie, dwie opcje. Jedna jest ekstra V I P, druga jest normalny V I P. Powiedzieć o cenniku, czy się dowiedzą?
A ja nadal nie wiem, czym one się różnią.
No, ekstra V I P jest w Galei Sław.
A mogę powiedzieć tym?
Ekstra V I P no tym, że jego posąg z N P C-ka powstaje w Alei Sław. No, to sam musiałem wymyślić. Dodatkowo, no, też ode mnie dostaniecie je, tylko dzisiaj dodatkowe trzy pokoje na TeamSpeaku.
Mm.
Den, den, den. To, to, to jest naprawdę TeamSpeak jest tak popularny u nas, że często siedzi u, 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 w tym, na tym TeamSpeaku ponad trzy osoby.
Uuu. <laughs>
No, zachęcamy do korzystania z TeamSpeaka.
Do trzech osób, przepraszam.
No bez przesady.
No.
Bo jak nie, to ban.
Nie przesadzaj.
Ej, ej, Krat.
Jestem ja, Sepka, Krat i Amok. I starczy.
Ja, ja też siedzę na tym, na tesie.
Ej, weźcie...
To mi tu skosił moją piękną roślinność, co?
Ja.
Ej, tep, tepnij,
Ogródek.
To ja.
te, te, Haba, stepnij tego kolesia, co został ze mną, który się nazywa... Bo jesteśmy sami, a nie chcę się szukać go. Nie, czekaj, bo tu jest czterech aż, kurde.
T P, a dobra, jest czterech, to idę sobie na dziesiątkę. Albo na szóstkę.
Ty patrz, kobieta asasyn.
S G join.
A nie, chyba tak skinów nie widzi.
No nie widzę skinów, nie wiem, co wy macie z tymi skinami. Naruciasty left the arena, gratulacje.
Nie chce mi się samemu. Aha, zero zero gil, haha. Masz diaksa.
Mm. Na jaką mapę idziemy?
Naruciasty, nie rzucaj diamentów, tak?
No miałem jeden tylko.
Cię wa.
Dałem zero zero gil.
Ty, Dymiata cię wyzywa. Krad.
To mnie?
Dymiata. Nie, nie widzisz?
No to... Banik.
A co tam się walić, nie? Zbanuj go, bo mi się nie chce. Idziemy na jakąś mapę. S G join. Na jaką idziemy? Na piątkę, ja idę na piątkę. Po tej mapie kończę filmik, bo...
<laughs> Długi będzie.
Tak, długi.
S G O I N, piątka.
Na piąty w linii. Na piąty.
Ja też na piątce jestem.
Jestem szósty.
Jestem czwarty, ale tam...
No, no to znowu pewnie będziemy koło siebie.
No. Tylko tam jest ludzie, nie?
Idę zobaczyć, kto tam został.
Właśnie też idę tam zobaczyć.
Ej no! To są cheaterzy.
Co?
Co?
No wy.
My poszliśmy piechotą.
Właśnie, ja poszedłem piechotą.
Ta.
My jesteśmy przy tablicy.
No tak. Ty, apokalipsa,
Jedynka, dwójka, trójka, czwórka,
A, taki.
apokalipsa jest on?
piątka. O ja pierniczę.
Co apokalipsa?
Apokalipsa jest już on?
Ej. Czaję ludzi, którzy używają ników typu Soroka, czy tam Outrest, ale no żeby nazywać e, postać Minecrafta o nazwie Audi, tak jak samochód, no to to już jest coś przegięte.
Teraz już on. Ej, jest ósemka wolna, panowie.
O, siódem.
Dobra, jest piątka.
My jesteśmy na piątce.
Też jestem na piątce.
O, i mnie, mnie bugowało, muszę... Czekaj, T P, Habas, <laughs> T P, Habas, Krad.
<coughs> Cheaterzy.
Jestem. Nie, ja, ja musiałem się odbugować.
No to mogę się do mnie tepnąć.
To nie jest cheat.
<laughs> Mogę się do mnie.
To nie jest cheat, ja tu nie cheatuję. Ja jestem grzeczny, mama.
<laughs>
I nie deptam trawy.
O, mam Golden Sworda. I dwa złote jabłka.
Game mode on.
Ty, nie, no ja mam farta na te ironowe miecze.
<laughs> A ten.
Znowu masz?
Mamy modę. Game mode on.
Znowu ironowy miecz. Ale ja nie lubię tej mapy, bo ja tu zawsze spadam.
Great Pieros już jest. Habas, pomóż! Bo ja, ja w tej nici jestem.
Sorry. Pomogłem ci.
Ja, ja, ja idę się dostać do ciast. Ja spróbuję się dostać do ciast. Nie ma bat. No spadłem już, już po pierwszym.
Już.
Ej, klik, napisz list, zobaczymy, z kim zostaliśmy. Nie, jeszcze jakiś koleś tam jest.
Mm, zostało.
Ej, krat, tam koleś awczy.
Nie strasz. Chciałem już cię ciuchać.
Ej, krat, tam koleś awczy. Tam koleś awczy.
Gdzie Habas? Tam jest Habas.
Ale nie, ten, patrz, Habas, patrz. Wiesz, gdzie jest koleś? Patrz do niej tutaj do góry. Tam jest koleś.
Gdzie?
Tam, gdzie patrzę teraz.
Gdzie ty patrzysz? A widzę go, no widzę go, idę go.
Tam jest.
Idę go tam zaciupać.
A drugi jest tam, gdzie jest przejście czyste z netherracka na tą platformę, gdzie się spełnią.
O, krat, idę cię zabić.
Idę jednego zaciukam.
To bij.
Komu dać, komu dać E Q?
Łe, zajebałem go.
Ja chcę, ja chcę mięsko.
A on ma co tutaj?
Mam jedno jabłko, jedno mięsko, mam e, czapkę. E, mam czapkę.
To daj mi coś.
Gdzie jesteś?
Głodny jestem, na dole.
Mam spodnie z Irona. Jestem prokoksu.
Mhm.
Dobre to było. <laughs> Facepalm. I sami zostaliśmy w trzech.
Daj jabłko.
Masz jabłko skryte.
To teraz my sami zostali, nie?
Tak.
Sami czekaj, zobaczymy.
Mi się wydaje, że tak.
List. Nie, jeszcze ginol jakiś.
Aha, tam jest, tam jest, tam, tam gdzie patrzę.
Widzę, też go widzę. Też go widzę.
Gonimy go.
No ja go idę gonić. Nie wiem jak wy chłopaki, ale ja.
Chcę tam wejść, mamo.
Kiedyś go może znajdę. Kiedyś cię <laughs> znajdę.
No, tak jak patrzysz w majtki i kiedyś... Nie.
Ty, ale on ma najbezpieczniejsze zejście z platformy.
No, no, to jest...
<laughs> Za, zaciupał cię.
Ej, no.
Zaciukał mnie.
Nie, spadłeś z wysokości.
Ale on mnie walnął i ja wpadłem.
O, i koleś spadł do tego. Zostaliśmy sami.
Oj, to przegrasz.
Dawajcie od razu S G Join pięć, nie?
I spadłem.
<laughs> S G join pięć.
Ta, dedłem.
Zdążyłeś, Habas?
Nie.
No to kiknij kogoś szybko.
Kiknij kogoś szybko. Kikaj, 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 kikaj.
Podaj mi jakiś nick.
Już ci mówię. Podaję ci nick, który się nazywa...
Dobra, dawać, powinieneś dołączyć.
Zgadnij kto. Ten koleś się nazywa. No dołącz, Habas.
Habas, dołączyłeś?
Nie. O, jestem.
Jest.
O, i znowu T P chyba skradł, bo mnie zbugowało.
Jest, Habas.
No to do mnie się tepnij, kurde no. Kim ja jestem?
Dobra.
Ja sobie dam radę.
Dobra, już jesteśmy.
To wy macie sojusz, a ja nie, dobra?
Nie, masz.
Dobrze.
Jak nie chcesz, to nie.
No, ja nie chcę mieć, ale bez cheatów, bez game moda.
To tylko do krada. To, bo to wszystko jest na filmiku. O, mam żelazny miecz.
No żal. Ci też.
A to zobaczę na filmiku, że nie cheatowałem.
Tu nikt nie cheatuje, no.
A tym bardziej kradł.
<laughs> Tym bardziej.
To to jest. Jak myślałem, że naruciasty, ty. <laughs> Nie chciałem go bić, ale... Chodź, chodź, chodź. A, chodź, chodź, chodź.
Znaczy nie widzę.
Zgadnij kto. Ty się, jak nie jestem koło ciebie, chłopie.
Też myślałem. Ale ludzi poszło.
Wiem, bo i zabiłem. Czy zepchnąłem.
Chyba zabić cię?
Dobra, ostatni, ostatnia runda. Nie, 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 nie bij mnie.
<laughs>
Dobra, ko kończę, kończę ten.
Ale urwał.
Ej, wy to na serio cienko gracie. Gdzie wy jesteście?
No bo mnie zabił.
Nie wiem.
Gdzie jest ten gościu trzeci?
Ja, ja się, ja się kąpię w lawie. Ja się kąpię w lawie.
Chodź na ruciasty, bo zaraz kończymy odcinek.
Ej, no... Ja wygrałem.
Nie wierzę, dobra. Na razie komentujcie tam, subskrybujcie, nie wiem, tam wchodźcie na serwer, najważniejsze.
Kończymy?
Tak kończymy. Pożegnajcie się.
Habas.
Co?
Cześć.
A na razie.
No, na razie.